Są na górze cały czas, uważajcie.
Byli.
Dostał płyty.
Jednego zabiłem.
Miał snajperkę? Miał.
Na samej górze są.
Kurwa, przydałby się jakiś nalot albo coś.
Ja mam moździerz, ale ja nie wejdę na górę, to wy musicie sobie dać radę.
To puść moździerz.
Dawaj moździerz, no.
Uwaga, bo to zaraz mogą być ciapciaki. O, kolejna martwa. Dawaj, trzy martwe.
Widać coś?
Nic nie widzę, że ktoś coś...
Na wieży, na wieży.
No, wchodzi. A mam trzy martwe, więc widział mnie.
Leży.
Lecę na martwe, jakby się miał podnieść. Tu jest.
Leży.
O, ja też.
O, tam.
On jest powalony, on już nic nie ma.
How could you do this to me? No. No.
Z wieży ktoś snajpi, z tamtej. Ja się schowam tu. Na dole rzucę się.
No.
On się nie podniesie na samej górze, bo go mina rozdupcyła. On nie ma selfa. I ktoś wali z tej wieży, ktoś wali z tej.
Leżą.
Tam jest, tam jest, tam, tam.
I z tej wieży ktoś też wali. Co tam zaznaczyłem.
Pięknie. Podniesiesz RΛZORa?
Tak, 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 tylko gościu.
Powaliłeś go?
Tak.
Jeszcze wieża komunikacyjna, ktoś tam walił z tej, z lotniska.
Jest jeszcze, bo nie widzę.
Nie wiem. Jest, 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 jest. Zaskoczył gdzieś. Boty do niego palą.
Tam gdzieś.
Gdzieś tam pobiegł.
Gdzie on jest?
Na dachu nie ma?
On gdzieś do wody się wpierdolił chyba w tym kanale.
Chyba ta.
Myślę. Tutaj podnosi, tu podnosi. Tutaj strzelałem, bo podnosi.
Ta, snajper.
O!
No to jest ten z wieży komunikacyjnej.
Jest. Będzie wchodził.
Tu jest, kolejny. Podnieśli go. Tego Majka. I na dachu tu był jeszcze. Podnoszą się.
Ja go sprzątnąłem na dachu.
Jest za autem jest. Przez okno go dobij, Bimbal.
Pompka spierdolony.
Biegnie ci?
Muszę przemyśleć atak.
Na górze.
No, nad wami był.
Za nami.
U, pompka?
Już po ciebie rozbiegnę.
Są na tym czteropiętrowym.
To teraz na rusztowanie można ładnie wskoczyć.
Są. Leży?
Wygląda na to, że są bez płytek. Goście.
Ktoś do mnie snajpi też.
Wychylił się, jeden mnie zaspotował.
Górka.
Na górce są.
Jeden jest, no. Ktoś snajpi. Cały czas.
Snajpiorą.
Nie wiem skąd jeszcze snajpi. Płyty.
Kurde, bo
Ja mam trzy martwe ciszy, ja mogę tam sobie wejść im po drabinie.
są tam. Mają pompki w ogóle.
Ja też mam.
Mają, bo ubili kogoś przed chwilą ubili. Pięknie. Słyszałem, jak upadł. Podnoszą go.
Ja na martwej podchodzę. Jestem na górze, nikogo na mnie na górze nie ma.
Na schodach, są na schodach, są na schodach. Schodzą do mnie.
No, idę do was.
Dwóch nie żyje razem, jeszcze jeden jest na schodach. Pięknie.
No mówię, myślałem, że to ten, wy. <laughs> Tak patrzę.
Nie, tu cała trójka już padła, no. O.
Oddział niedaleko cały czas mi pinguje.
Dole leżą boty.
A.
Oni leżą, wiesz?
Jedzie motor. A, bo jest ten.
Ale faktycznie tam ktoś był, no.
Łupieżca jest, dlatego tam poleciał.
Lecimy?
No.
To dawaj.
Biegniesz, Bimbal? Dobra.
Jedź, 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 jedź.
Zabił go już.
Tu są.
Nie, jeszcze nie.
Auto. Auto.
Tutaj, tu, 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 tu.
Jednego zabiłem.
Jeden leży.
W budynku jest jeden. Czy ty go położyłeś właśnie tego w budynku? Plejtuję.
Gdzie, w którym budynku są?
Tutaj, obok nas.
Tu jest łupieżca. Zabiliśmy ich chyba. Bo ja jednego przejechałem.
Okej.
Gdzie on jest? Bo go nie widzę. O, bo jednego przejechałem.
Chyba
Ale ciało leży. O. <coughs> Duszek, weź se ktoś. Bo ja mam gaduchę.
teraz nic nie wezmę.
Gdzieś tu snajperka była jakaś, czy mi się wydaje?
Musi ktoś być, bo nie wychodzą. Dwóch nie wychodzi.
Miał snajperkę.
<clears throat> Przy łupieżcy nigdzie nie leży?
Biją.
Tam jest, no. Tam jest.
Dwóch tam ich jest, czy mi się wydawało?
Jeszcze jeden.
Widzę.
Leży.
Dzięki. Gdzie go położyłeś?
Jest na górze, na dachu.
Na samej górze.
Na dachu. Kurwa, boty jebane. Są na górze cały czas, uważajcie.
Byli.
Dostał płyty.
Jednego zabiłem.
Miał snajperkę? Miał.
Na samej górze są.
Kurwa, przydałby się jakiś nalot albo coś.
Ja mam moździerz, ale ja nie wejdę na górę, to wy musicie sobie dać radę.
To puść moździerz.
Dawaj możesz, no.
Dostali płytę. Powalony.
Pięknie.
Powalony drugi.
Pięknie. Kolejny powalony.
Zabity jeden.
Pięknie.
I spierdala za szczur.
No zepsuty są.
A mamy raz. A, już się chwilował. Co za szczur.
No bo im się helka rozdupcała.
No.
Bo...
Dobrze, jesteśmy ostatni.
Tak.
Ale patrzcie, jaki szczur, kurwa. Po chuj on tu stał tak naprawdę. I walczył z nami, skoro i tak wiedział, że sam na trzy osoby nie da rady.
No i tam było trzech też.
A nie jeden?
Nie.
To było trzech.
Okay.
Trzech, bo wychyliła Kalisto, ten kotek i ktoś jeszcze siedział w helce, więc...
A.
Dobry, dobry pierwszy rajdzik taki, kurwa, na rozgrzewkę. Tam coś się jeszcze nie liczy. Tam byli Ukraińcy.
Pięknie. No i udany rajd. I o to chodzi, kurwa.
Nie, no fajny rajdzik, fajny.
No.
Aż mi się łapa spociła, to tak, to jak to jest udane.
<laughs>
No było trochę biegania.
Ja mam 6.
Ja mam 5.
Ja mam dwóch. <laughs>
Masz 14.
Czyli 14.
Czyli wiadomo, kto się opierdalał.